Siemanko, z tej strony Kazi. Generalnie jest to pierwszy mój e, dzisiaj taki vlog, w którym będę chciał e, pokazać swoją przemianę, a raczej powrót do dobrej formy, którą miałem pod koniec zeszłego roku. Niestety nastąpiła kontuzja, tam trzy czy cztery miesiące byłem w ogóle praktycznie bez treningów, jedynie jakieś tam sporadyczne rozciąganie i tak dalej, no ale wiadomo, jak to jest, ile takie coś daje tak naprawdę, jeśli chodzi o budowanie sylwetki. E, dzisiaj będzie trening taki delikatny, można powiedzieć F B W, ale z elementami też skupiającymi się bardziej na pushu albo nawet wręcz na klatce piersiowej typowo, ale generalnie będzie przećwiczone, można powiedzieć, całe ciało. Także do zobaczenia na siłowni. No dobra, pierwsza nagrywka na siłowni z mikrofonem. Robimy przysiady. Generalnie to jest jeszcze rozgrzewka, ale zobaczymy, do ilu dojdę. Jak dojdę do stówki, to będzie dobrze, bo nie czuję się najlepiej dzisiaj. Jestem jeszcze na antybiotyku. Jeśli chodzi o dzisiejszy przysiad, to muszę dawać szerokie nogi, bo coś nie tak z moją mobilnością. Raz. Dwa. Ledwo co dziewięćdziesiąt stopni, ale do zaliczenia. Dorzuciłem ciężar do stówki. Będzie to już pierwsza seria właściwa po wstępnych seriach. Zobaczymy, jak to będzie szło. Myślę, że raczej też tak będę żyłował do tych dziewięćdziesięciu stopni w kolanie. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Może się uda jakieś pauzy zrobić czy coś. Generalnie no, nie jest ten przysiad najlepszą moją formą przez moje ograniczenia kostno-stawowe. No ale co? Trzeba robić. Trzeba robić. Troszkę nad formą trzeba popracować. Technika do dopracowania, ale generalnie nie jest źle, nie jest źle. Było dużo gorzej, dużo gorzej.
Uff. Dobra. Ostatnie dwie serie, zwiększymy sobie ciężar. Zrobimy na trzy powtórzenia. Pierwszą z dwóch serii na sto dwadzieścia na trzy powtórzenia. Jak nie narobię w spodnie, to będzie dobrze. O. Dobra, ta ostatnia seria to będzie naprawdę już walka o życie. To już nie ma żartów. Nie no, brzydkie te powtórzenia. Generalnie jest trochę dziwna sytuacja, bo nogi, uda generalnie mam w miarę silne, ale czuję, jakby reszta ciała nie była odpowiednio wzmocniona i troszkę boję się na większy ciężar wchodzić i też wiem, że technika kuleje przez to. Następne ćwiczenie to będzie wyciskanie na Smithie, na górę klatki. Dlaczego na Smithie? No bo mogę sobie bezpiecznie i dużo zrobić do upadku mięśniowego. Nie potrzebuję nikogo do asekuracji, bo zwykle po prostu chodzę na sam na siłownię. Także same z tego plusy. No i lepsza stabilizacja, dlatego mogę się skupić na tym dopięciu. To prawdopodobnie będzie jeszcze seria wstępna przed seriami właściwymi. Lecimy.
No, tak jak myślałem, to jest jeszcze seria wstępna. Zwiększymy sobie ciężar do osiemdziesięciu. Zobaczymy, jak to będzie chodzić. Zanim ktoś mnie zbeszta, że nie używam ręcznika, wychodzę z założenia, że przetarcie mm, tym płynem do dezynfekcji jest dużo bardziej higieniczne niż użycie samego ręcznika, bo tak naprawdę ręcznik używany, używany, powiedzmy, nie wiem co ile bierzecie tam ręczniki takie, które podkładacie sobie pod plecy czy pod y, tyłek na ławkę. Co tydzień czy codziennie zmieniacie, nie wiem. Dla mnie dużo lepiej, dużo praktyczniej jest po prostu położyć się, mieć lepszą stabilizację i wtedy to wszystko zetrzeć tym płynem. Jest to według mnie bardziej po prostu higieniczne. A same nawet lekko spocona koszulka daje mi lepszą stabilizację jednak na tej ławce, co jest w sumie bardzo ważne. Niektórzy tam widziałem sobie gumy podkładają pod plecy, żeby lepiej było, ale ja lecę tak. Takie troszkę old school. Dobra, to już będzie pierwsza robocza z pięciu. Teraz sobie uskuteczniamy nieco szerszy chwyt. Troszkę za bardzo mi się spompały tricepsy, a to nie o to dzisiaj chodzi. Także tak, mniej więcej o dwa palce szerzej niż ostatnio, także powinno być gicik. Co tu dużo mówić, lecimy z tematem.
Trzy i pół. Szybki drop. Dlatego właśnie na Smithie. Uff. Dobra. Następną serię zmniejszymy na siedemdziesiąt z osiemdziesiątki nominalnej. Ale i tak nie jest źle, i tak nie jest źle. Ostatnim razem jak to robiłem, tak naprawdę robiłem sobie na pięć razy pięć. Tyle, że bez pauzy na dole. Tym razem nie robimy pięć powtórzeń, a zrobimy sobie do upadku. Zobaczymy, jak to pójdzie. Będę starał się zachować tą pauzę dwusekundową na dole. Także powinno być git. Jeszcze jeden. Za mocno, za mocno. Dobra, generalnie następne ćwiczenie to pompki z nogami na podwyższeniu. Używam też paraletek, dlatego że mam troszkę ograniczenia w nadgarstkach i po prostu nie chcę sobie ich krzywdzić. Dzięki temu też troszkę bardziej będę mógł skupić się na rozciągnięciu klatki. Tutaj będą trzy serie. Zobaczymy, po ile powtórzeń. Teoretycznie mam wymaksować to, ale tak naprawdę zobaczymy, na ile dzisiaj psychika pozwoli, bo tak naprawdę, no, jeszcze troszkę jestem chory po anginie ropnej. Jestem na antybiotyku, także głowa może jeszcze nie do końca wróciła do treningów, także lecimy.
Dobra. Wydusił piętnaście powtórzeń. Zobaczymy, jak pójdzie następny. Może uda się troszkę więcej. Ale, ale nie obiecuję. Dobra, lecimy następną serię. Spróbuję wyżyłować więcej niż te piętnaście. Teraz lecimy ostatnią serię pompeczek. Generalnie tutaj na czym się skupiam, to głównie to dopięcie na końcu, jak już jest cały ruch zrobiony, ale też cały czas staram się trzymać poprawną, można powiedzieć, poprawne spięcie całego korpusu, żeby mi te lędźwie nie uciekały w dół, żeby brzuch się nie luzował, bo wtedy tak naprawdę przenosimy napięcie na inne części ciała z tych, które chcielibyśmy angażować, a chcielibyśmy tutaj angażować tak naprawdę klatkę, przód barku i tricepsy. Także tak, trzymamy się prosto, cały czas spięci i lecimy z tematem.
Uff, koniec. Dobra, następne ćwiczenie to dipy z delikatnym obciążeniem, z pauzą na dole. Trzy serie po pięć powtórzeń. Tak naprawdę zobaczymy, do jakiego ciężaru dojdę. Próbowałem sobie bez ciężaru, tak w miarę szło. Na razie wrzucamy dyszkę i zobaczymy, co to będzie. Mogłoby być lepiej, szczerze. Zobaczymy, jak pójdzie ta dwudziestka. Sprawdzimy, jak pójdzie ta dwudziestka. Jak to się będzie trzymać. Jak powtórzenia będą spoko, będą się trzymać kupy, to zrobimy tak jeszcze jedną serię. Jak nie, to zrzucamy po prostu na, na mniejszy ciężar. I tyle w temacie. No, ostatnie takie wyżyłowane, ale generalnie do zaakceptowania. Do zaakceptowania. Generalnie tutaj są dla mnie troszkę zbyt wąskie te poręcze. Mam wrażenie, że bardziej tutaj obciążam triceps. No, następny raz będę wiedział, żeby zrobić sobie na, powiedzmy, stacjonarnej maszynie z poręczami, a nie tutaj, bo tam po prostu jest takie poszerzenie fajne. Można sobie dostosować troszkę szerokość rozstawu dłoni, bo tutaj tak średnio. Mógłbym zrobić generalnie na tej części, ale nie mam pewności co do moich nadgarstków, czy mi się coś nie ześlizgnie. Trzymając w chwycie takim neutralnym, tak jakbym robił tak zwane bar dipsy z kalisteniki. No, ale zrobić sobie zwykłe dipy, już dokończyć tą jedną serię, wymęczyć to i, i będzie z głowy na dzisiaj. Tak naprawdę. Trzeba chwyt poprawić, bo niezbyt fajne są te poręcze. Fajnie trzymają stabilizację, bo się bujają, ale Dobra, z dipami finito, wiem, żeby już tylko ręcznie używać. Następne ćwiczenie w kolejce to narciarz. Tutaj malutki ciężar, skupiam się głównie na technice, na tempie i na tym dopięciu w końcowej fazie ruchu. No i też spoko jest dobrze rozciągnąć w początkowej fazie. No, myślałem, że ciężar będzie za mały, ale jednak czuć, czuć. Ogólnie to takim małym ciężarem całkiem spoko się robi. Zawsze jak sobie maksowałem tam jakieś, powiedzmy, na pięć powtórzeń, to już w tamtym momencie pracowała i klata, siema, i klata pracowała, i tricepsy, a tutaj się okazało, że ładnie potrafi sobie jednak wyizolować te plecy, także lecimy.
Lecimy jedno ćwiczenie na biceps. Standardowe stojąc, uginanie hantli, a raczej ramion z hantlami. Delikatnie zwiększymy ciężar, bo czternastki trochę za lekkie się okazały. Szesnastki powinny być gicik, mam nadzieję. Dobra, szesnastki gicik. Dobra, na koniec ogarniemy sobie delikatną przypinkę. Zobaczymy, jak poziom mojego ulania się prezentuje.
Cienko, cienko. Pod koniec października tamtego roku była dużo, dużo lepsza forma. Teraz to wszystko wisi. Może wam podrzucę zdjęcie, jak to wyglądało wtedy. Wtedy to był naprawdę, naprawdę wysoki poziom. Wiadomo, że światło też robiło tam robotę i ustawienie i tak dalej, ale nie zmienia to faktu, że wtedy było o niebo lepiej. Ale wrócimy do tego na spokojnie. Generalnie jestem już po treningu, w drodze do domu, można powiedzieć. Ciężko było, nie był to najlepszy trening, który mogłem wykonać, ale lepsze coś niż nic, tym bardziej, że tak jak mówiłem przy którymś ćwiczeń, że jestem jeszcze na antybiotyku, także tak to wygląda. No co tu dużo mówić. Do następnego razu.